Dashbur, moi drodzy, witam w kolejnym gameplayu z gry The Hunter Call of the Wild. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to będzie taki ostatni odcinek z rezerwatu Cuatro Collinas w Hiszpanii, a gdzie się udamy w kolejnych gameplayach, tego się dowiecie w następnym odcinku. Na pewno będzie małe zaskoczenie. Ja tu sobie już zaznaczyłem punkt docelowy, do którego muszę się udać. Zostało nam tylko jeden punkt obserwacyjny i tu jakieś nieodkryte, może ambona myśliwska czy punkt informacyjny. Dlaczego sobie zaznaczyłem tu? Ponieważ podejrzewam, że zobaczcie, mamy takie tutaj kropeczki, jakieś ścieżki czy coś takiego. Na końcu tych ścieżkach zazwyczaj jest jakieś schronisko. Zobaczcie, tu też. No i podejrzewam, że warto iść tutaj, mamy bliżej, tu będzie jakieś schronisko, być może tutaj też, ale to się okaże. No więc zaraz, zaraz, a co tutaj się świeci? Nie zauważyłem tego, zaraz zobaczymy. Oho, policja prowadzi. Okej, to jakieś informacje z głównego wątku gry. Dobra, a my się... Badaj tropy, ale Jandra przesłała nam jakieś świeże tropy. Poczekajcie, one są tutaj chyba w tym polu ze słonecznikiem. A podejdę tam, zobaczę, pewnie jakieś króliki albo zające. Zerknę tylko przez lunetę. Co do mojego uzbrojenia, jak widzicie, mam troszeczkę więcej amunicji. Zmieniłem sobie łuk na troszkę lżejszy, ale troszkę też słabszy, ma mniejszy odrzut. Zobaczymy, jak nam będzie szło polowanie właśnie z tego łuku. Ja idę zobaczyć, co tam się znajduje, jakie tropy. Ale tylko na chwilę. No, w słoneczniku to polowanie, nie polowanie. Ciężko jest cokolwiek wypatrzeć. Przywołać. Podejrzewam, że jakieś muflony iberyjskie. Zając. A daj mi spokój, Alejandra z zającami. Nie cierpię zajęcy, o czym się przekonaliście w poprzednich odcinkach. Wkurzają mnie. Dobra, ja sobie zaznaczę tutaj ten punkt i tam właśnie się wybieram. Zobaczymy, jak nam będzie szło w dzisiejszym odcinku i w dzisiejszym polowaniu, bo w poprzednim nam szło aż za bardzo dobrze. Brakło nam amunicji. Wystrzelałem się ze wszystkiego. Mam tutaj 22 pociski.
Plus 4 w komorze, 26. Wiecie co? A, i też zmieniłem do Ekersa amunicję na amunicję z polimerowym stożkiem. Wiecie co? Jeszcze sobie wezmę troszkę więcej. Poczekajcie. Dobra, jestem z powrotem. Troszeczkę mi przycięło nagranie. Ale na szczęście nic wielkiego się nie stało. Był lekki lag. Mamy 46 naboi. Myślę, że będzie to ilość wystarczająca. Musimy się dostać na drugą stronę rzeki. No więc ruszamy. Moi drodzy, może ja w czasie tej podróży tak lekko w kilku słowach ocenię ten rezerwat. No więc tak, według mnie rezerwat jest bardzo fajny. Posiada duży, rozległy teren, zróżnicowaną zwierzynę, ładny krajobraz i co jeszcze? Przede wszystkim też ma świetny, świetny wątek główny. Misje fabularne są bardzo ciekawe. Polecam je. Co do minusów, no to brakuje mi trochę tych wilków. W sumie powiem szczerze, że nie wiem, gdzie one się znajdują. No jak widzicie, chyba w jednym chyba gameplayu były te wilki, no ale jest ich bardzo mało. Nie pamiętam już, w którym gameplayu polowaliśmy na wilki. No ale to jest za mało. Już więcej wilków... Poczekajcie, zając szarak tam się odzywa. Już więcej wilków znajduje się w Yukon Valley. Polecam. Mamy króliczka. Tam jest tych wilków od cholery. Jest bardzo ciekawy rezerwat. No w Cuatro Colinas jest znacznie mniej tych wilków. Nie ma też takiej wymagającej zwierzyny. No dziki kilka razy nas zaatakowały, ale tylko dziki. Natomiast w głównym wątku fabularnym, który mi się mega bardzo podobał, no to zostałem zabity przez wilki. I to nie było tak, że w tym wątku tak miało być, tylko po prostu zostałem zaatakowany podczas wykonywania misji dla Alejandry. Dobra, zatwierdzam. Niech będzie amunicja oczywiście za silna, to standardowo. Właśnie wtedy mnie wilki załatwiły. I co mogę jeszcze dodać? No jest tu kilka bolączek graficznych, no artefakty, które sami widzieliście w poprzednich odcinkach, dziwnie wzrastający asfalt w trawę, no to jest do poprawienia.
No i troszkę mało tych jeleni szlachetnych. A czy się opłaci kupować ten rezerwat? Nagrałem 14 odcinków, chyba 14, nie pamiętam dokładnie, gdzieś jakoś tyle. I możecie sobie odpowiedzieć sami na to pytanie, oglądając właśnie te gameplaye. Cena tego rezerwatu na Steamie wynosi 29 zł bez grosza. Ja szczerze powiedziawszy bym poczekał na jakąś promocję, bo często producent organizuje takie promocje na swoje gry. Jakoś wcześniej, na wcześniejszych odcinkach mówiłem, że za 120 zł bodajże można było kupić Golden, złotą edycję 2019, czyli wszystkie DLC w jednym. To wtedy naprawdę się opłacało, bo teraz no trochę tu wysoko jest, wysokie są ceny. Więc musicie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie. Ja zmierzam cały czas w kierunku tego punktu, co sobie zaznaczyłem. I zobaczymy, co tam będziemy mieli. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem i będzie tam schronisko. Jeżeli nam wystarczy czasu, to będę chciał wykonać zadanie poboczne, nie główne, tylko poboczne. Mianowicie dla dziadka będę chciał iść i zrobić zdjęcie grobu jego żony. Mamy tam dość dużej odległości sarenkę. Ja może sprawdzę odległość. Była taka misja, zabij zwierzątko z odległości 300 metrów. Kurczę, to drugie tyle. Może ja bym przyszedł na tamtą stronę. Ale wiecie co, Ekers nie ma takiego dobrego zasięgu, ale poczekajcie, ona jest w odległości 140 metrów. Może ja wezmę piszczałkę i zagram dla niej. Piszczałka ma zasięg, zdaje się, gdzieś około 200 metrów. Poczekajcie chwileczkę. Wiecie co, sarenka dała dyla. Ja ją ledwo co widzę. Tylko zobaczcie, jak ona podejdzie tu, pod te drzewo, to może mi się uda wykonać tą misję. Tylko ja oczywiście mam... No poczekajcie, zobaczymy. Muszę odmierzyć jeszcze raz szybciutko. Poczekajcie, mam ją. Przejdę sobie trochę w prawo, bo zabić zwierzaka z odległości 300 metrów to dość duża sztuka. Dobra, mam już te 300 metrów, spróbuję.
No nie wiem, czy trafiłem, czy nie. Ciężko mi powiedzieć, coś się tam tak jakby zakurzyło. Idę to zobaczyć. W sumie wiem, gdzie ona jest. Jeżeli by nam się udało, no to fajnie, bo byśmy wykonali tą misję. Upoluj jakieś zwierzę, zabijając je z odległości 300 metrów. No zobaczymy, poczekajcie chwilę. Jestem bardzo blisko. Ona z kraju tego lasu właśnie, znaczy lasu, tego gaju oliwnego, ona gdzieś sobie siedziała, raczej szła właśnie w tym kierunku, idę po tropach. Tylko nie wiem, czy ona teraz skręciła do góry, czy nie. Zaraz to się okaże, czy ja trafiłem. I zobaczcie, jest tutaj trop krwi, więc zobaczymy, czy nam naliczy. Było na pewno deczko ponad 300 metrów. Ale krwawienie małe, czyli nie jest tak źle. Bardzo małe to byłoby lipa trochę. Idę zobaczyć, czy nam zaliczy. No wkurzyłbym się, bo było na pewno, jak mi brakło tam jednego centymetra, no to fajl. No i przede wszystkim nie wziąłem też tej najmocniejszej lunety, bo mi się z niej bardzo źle strzela. Wiecie, o co chodzi, zbyt przybliża i później ciężko powrócić do celowania następnego zwierzaka. Dobra, już prawie. Już widzę naszą sarenkę, wielka chwila prawdy. Czy nam się udało, czy nie. Dość daleko zawędrowała od trafienia. Dobra, moja mała, zobaczmy. Odległość 306 metrów, czyli piękny strzał. Ale czy nam zaliczy, jak zatwierdzimy, to się zaraz okaże. I została, zobaczcie, prawą kość promieniową. Odległość ładna. Dobra. Okej, zaliczyło nam jakąś misję, dalekosiężne plany. Kasa wpadła. Upol jakieś zwierzę, zabijając je z odległości 300 metrów. Udało się. A tam coś się odzywała sarna jakaś, poznaję ten. I patrz, zobaczcie, ile wpadło, 2500 i PD 500. Tylko nie wiem, gdzie ta sarenka była. A teraz nam co zadał zdanie? Niesamowite, jak nowoczesne technologie potrafią niwelować błędy początkujących myśliwych, nie sądzisz? On jest taki cwaniaczek tutaj, sądząc po jego wypowiedziach, no ale dobrze ci poszło. Co powiesz zatem na polowanie nocą? Dla początkujących myśliwych może być onieśmielające, ale uwierz mi, warto spróbować. Poluj jakieś zwierzę, zabijając je nocą z odległości 150 metrów. No koleś, ja dzika odstrzeliłem z takiej odległości, ale to raczej już dam sobie spokój. Wracam z powrotem na most, chyba że tu jest jakieś Jakaś przeprawa, da się czy nie? Chyba nie. Dobra, tutaj się dawało przepłynąć. Ja wracam. Tylko żebyście nie padli i zasnęli przed monitorami, czy tam tabletami, komórkami i innymi urządzeniami mobilnymi. Wyłączę nagrywanie. <laughs> Moi drodzy, jak sobie tak idę właśnie przez ten las i zobaczcie. I tak się patrzę, myślałem, że tam jest jakiś artefakt, błąd jakiś graficzny czy coś takiego. A tu na środku jezdni siedzą sobie jelonki szlachetne. W dodatku, kurde, pech, bo same O kurcze, jeden chłop tyś jest. <laughs> Piękny. 163 metry. Wiecie co, no nie zdarzyło mi się, żeby na środku drogi były jelenie szlachetne. No widocznie ogrzewają się, no asfalt pewnie gorący. Trudny, ale ma piękne poroże, no piękna sztuka. Aż zrobię mu focie. Wiecie co, jakbym spudłował, to byłyby jaja. No na pewno nie łuk. Dawaj mi tutaj mojego Ekersa. I teraz tak trafić, żeby trafić. Ja sobie jeszcze tutaj podejdę, bo im wyższy trud upolowania zwierzęcia, tym one są bardziej czulsze. No wiatr wieje w ich kierunku, ale użyłem eliminatora. Wiecie co? Ja sobie chyba zacznę oddawać strzał. Kurde. Chyba dostał, ale czy dostał to się... Chyba dostał w serduszko. Dobra, pusty. Mam taki atut, że mogę biec przeładowywując. Wcześniej tak nie mogłem. Tam co jeszcze beczy? A idę zającu.
No, ojcowie, a pójdziesz zającu. Ojcowie jezuici z
Święta się skończyły, daj mi spokój. Poczekajcie, czekajcie, tu dziewczyny jeszcze idą. Oka, lecim zobadać, <clears throat> czy nasz jelonek jest upolowany, bo chyba tam był gdzieś. No ja już tu straciłem z widoku. Nasze dziewczyny pobiegły w las, a chłopak nawet chyba się nie ruszył. Śliczny chłoptyś z niego, nie powiem. Piękne poroże. Ja sobie, wow, super.
No, ja pierdzielę. No piękny. Porobię mu trochę tych fot. Wow. Dobra, zobaczmy. Srebro. Ale kurczę, no przecież... Aha, kręgosłup szyjny. Kiepski strzał był. Myślałem, że trafiłem w serce, a ja trafiłem w kręgi, dlatego padł od razu. No, ale... Wypychamy, wypychamy. I zatwierdzamy. Dobra. Super, udało się upolować. Wiecie co, przez te polowania chyba tam nie dojdziemy do tego punktu obserwacyjnego. Zaraz, zaraz. Dziewczyny tu idą z powrotem. A ja teraz pudłuję. One tutaj chciały wracać, bo one tak często wracają tutaj. Dobra, zatwierdzam. One tutaj uciekały. Mam tam jakieś jeszcze? Wiecie co, ja zobaczę. Wiecie co, dziewczyny nam chyba zwiały. Ja tutaj jeszcze oddałem jeden strzał z pagórka, bo one tam gdzieś się plątają. Zrobiły takie kółeczko. Od mostu obiegły w las, a później na pagórek i udają się do punktu, do którego ja się udaję. O ile mi już nie uciekły, bo ja tak szybko nie biegam. Loft sobie nie wziął oczywiście kłada. No bo pewnie nam zwiał ten chłopaczek. Tego ostrzeliliśmy. Gdzie te dziewczyny się podziały, to... O, są tutaj na polu. No dobra, no postrzelam jeszcze do tych dziewczyn. No, jak to? Gdzie one się podziały? Znikły. Ale to chyba nie wszystkie. Większość pobiegła dalej w las. Aha, tu są. A widzicie, wszystkie tu są. Cwane bestyjki. Kurczę, mam ten polimerowy stożek, a jakoś słabo padają. No jeszcze dzik się trafił. Sarenka. Poczekajcie, jeszcze trochę popoluję do nich. Postrzelam, później zbiorę.
Pociski nadal dolatują. Mam tutaj ambonę w postaci <laughs> jakiegoś balika ze słomą. Świetnie się sprawdza jako ambona. Tylko żebym się zaraz nie poturlał na nim. Że tak powiem. Dobra, wiecie co, idziemy. A tam? Coś mi tam wystawały jakieś rogi. Nie, zdawało mi się. Dobra, idę. No i powiem wam szczerze, że dobrze, że wziąłem trochę więcej ammo. Byłby problem. Już jestem prawie na miejscu i zobaczcie, nie myliłem się. Mamy tam schronisko. Tutaj nawet nie jest zaznaczone, bo musieli, żeby było zaznaczone na mapie, to musielibyśmy oczywiście odwiedzić pierwszy punkt informacyjny, a tu mamy schronisko na rozdrożu, więc spoko, na samym końcu. O, tu mamy jakiegoś zwierzaka, już się podświetla, ale wam powiem szczerze, że Ekers i polimerowy stożek na jelenie szlachetne niezbyt się sprawdza. Troszkę słabo. No chociaż odpowiednia amunicja, 96 metrów. No ale dobra, idziemy dalej, bo tutaj on podejrzewam, że więcej zwierzaków jest do zebrania w lawendzie albo w słoneczniku. Bo tutaj oddawałem kilka strzałów. I bardziej mi się wydaje lepiej celowałem. Zobaczcie, tu jest ogromna plama farby. Trafienie w organ żywotny. Tutaj w lawendzie będą gdzieś na pewno nasze zwierzaki się znajdować. Poczekajcie, tylko kurde, jak mam łazić po tej lawendzie, to trochę ciężko będzie. Ciężko będzie mi wytropić. Może one... O, tutaj jest kolejny zwierzak. Może nie wlazły do tej lawendy. Może pobiegły do góry. Poczekaj ta, zobaczmy. Tu mam kolejną samicę. Trafienie w organ żywotny. Spoko, ale nie mam żadnej oceny. Wszystko na plus. A tu dopa. Dobra, zatwierdzam. Wiecie co, idę do tego schroniska. Może po drodze jakiegoś jeszcze zwierzaka spotkam. Do zebrania. Ale tu się jakiś ptak drze mi do ucha. O, jest. Kolejna. A, to jest sarna. Samiec. Ciało miednica. Się dostał po prostu w tyłek. Dobra. Poczekajcie sobie tutaj jeszcze przejdę. No, pancerne te jelenie szlachetne. Idę do tego schroniska. Gdzież ono jest? Chyba przebiegła. O, tam chyba coś jest jeszcze. Tak, jest. Jest tu coś jeszcze do zebrania. A tam? Nie, tam jest głaz. Jelonek szlachetny.
Dobra, o kurde, ja przebiegłem za daleko. Wiecie co, chyba będziemy musieli poświęcić... O Jezu, jeszcze tutaj do zebrania jest. Poświęcić jeszcze jeden odcinek dla rezerwatu Cuatro Collinas. Nie spodziewałem się takiego obrotu spraw, że będziemy mieli tyle zwierzaków do polowania. Podejrzewam, że nie wszystkie zbiorę, no ale idę sobie zaznaczyć. Znaczy nie zaznaczyć, tylko odblokować schronisko, żeby zacząć z tego oto miejsca. Powiem wam szczerze, że ten rezerwat jest bardzo zaskakujący. Raz nic się nie dzieje, a raz zwierzak na zwierzaku. Wcześniej grając poza odcinkiem miałem taką ciekawą sytuację, że muflon iberyjski nic sobie nie robił, weszedł sobie do jeziorka i przeszedł na drugą stronę, przeszedł po dnie. Byłem iście zaskoczony. Taki błąd się wdarł. Jakby nigdy nic na lajcie, wchodzi do jeziora, wykąpał się, przeszedł przez dno, wychodzi z drugiej strony i już. Cwaniak. Dobra, dobra, zobaczmy. Mamy stóweczkę i mamy odblokowany rezerwacik. Dobra. Mamy już 23 minuty nagrania. To już jest troszeczkę za dużo. Nie chcę tak długiego odcinka nagrywać. Kurczę, mam jeszcze punkt obserwacyjny do odblokowania, ale to już w kolejnym gameplayu. Moi drodzy, myślę, że to był bardzo udany gameplay. Jestem naprawdę zaskoczony, że spotkaliśmy taką dużą ilość jeleni szlachetnych. No i upolowaliśmy pięknego samczyka, z którego jestem bardzo zadowolony. No i słuchajcie, myślę, że w tym odcinku to już będzie wszystko. Jeżeli wam odcinek się podobał, dajcie łapkę w górę, jeżeli nie, łapkę w dół. Subskrybujcie mój kanał i niech was Bóg obdarza, niech przynosi wam dary. Do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie, hej!